To są Artyści Rynków, Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. W pierwszej części programu Marcin Tuszkiewicz, Squaber kropka com. Witaj, Marcinie.
Witam serdecznie.
No i zaczynamy od mega oferty. Allegro wchodzi na giełdę. Allegro chce zdobyć ponad dziewięć miliardów złotych nawet. No a myślę, że duża część inwestorów szykuje pieniądze na całe to przedsięwzięcie.
Tak, wydaje mi się, że tak właśnie jest, jak, jak mówisz, dlatego że mamy sytuację taką, że polski rynek był stosunkowo słabszy przez ostatnie kilka tygodni niż rynek zagraniczny, co można było powiązać z tym, że inwestorzy gdzieś tam szykują się do tego, że będą chcieli się zapisywać na akcje Allegro. Pytanie, czy to jest dobra oferta, no to już jest pytanie tak naprawdę niejednoznaczne, dlatego że już po pierwszym dniu, kiedy mieliśmy zapisy w poniedziałek inwestorów instytucjonalnych, padły nieoficjalne informacje, że zapisy przekroczyły jakby możliwości dla, dla przeznaczonych tych akcji dla tych inwestorów, co wskazuje, że jest ogromny popyt ze strony inwestorów instytucjonalnych, co budzi oczywiście nadzieję, że później jak będzie otwarcie i debiut faktycznie Allegro, to to otwarcie będzie bardzo wysokie, no bo cały czas zapotrzebowanie przez inwestorów instytucjonalnych będzie zgłaszane. To się wiąże chociażby z tym, że niektóre fundusze, tak jak fundusze E T F, czy fundusze, które po prostu inwestują w spółki związane z WIG-iem dwadzieścia, bo tutaj trzeba pamiętać o tym, że Allegro prawdopodobnie wejdzie do WIG-u dwadzieścia praktycznie prawie od razu po debiucie, będzie powodowało, że ten popyt się będzie aktywował właśnie na początku notowań Allegro. Natomiast pytanie, czy z perspektywy inwestora indywidualnego to jest okazja. Jeżeli weźmiemy pod uwagę ten oczekiwany tutaj kapitalizację spółki, tak? Czyli tutaj jeżeli przemnożymy to, co faktycznie spółka chce zabrać z rynku, no to wychodzi nam na to, że biorąc pod uwagę ostatnie cztery kwartały, cena do zysku wynosi sto cztery. Więc jest to dość dużo, biorąc pod uwagę chociażby wycenę innych firm, które są aktualnie notowane na giełdzie, gdzie te wyceny nie są aż takie wysokie. Oczywiście mamy spółkę C D Projekt, czy, czy Dino Polska, czy inne firmy, które od dłuższego czasu mają tą cenę do zysku wysoką, ale nawet w przypadku Dino Polski nie jest to aż sto cztery. Więc jest to spółka, czy też debiut po prostu drogi. No i musimy mieć spore zaufanie do Allegro, że będą w przyszłości faktycznie nadganiali, czy też inaczej utrzymają dynamikę z ostatniego roku, dlatego że porównując rok do roku faktycznie wzrost jest bardzo dużo, zarówno pod względem przychodów, jak i zysków, ale jednak mimo wszystko no tutaj ta wycena jest dość duża.
Będziemy mieli przy tej okazji takie wielkie wysysanie kapitału z, z rynku?
No to się trochę dzieje, wydaje mi się przynajmniej, bo obserwuję jakby też te mniejsze obroty. Mamy oczywiście też sytuację zagraniczną, gdzie tutaj też bessa, nazwijmy to, puka do drzwi, o czym może za chwilkę powiemy, ale generalnie widać jakby na rynku troszeczkę mniejsze obroty. Być może inwestorzy już się wycofali troszeczkę, żeby kupić właśnie akcje Allegro, więc tutaj mamy jeszcze taki dodatkowy czynnik w postaci takiej, że zapisujemy się na akcję. Żeby zapisać się na akcję, trzeba mieć pełny, pełne pokrycie tego zapisu, a później dochodzi do redukcji, bo jest duże zainteresowanie, więc tego kapitału praktycznie inwestorzy muszą jeszcze więcej przeznaczyć na zapis, żeby można było uzyskać tych akcji tyle, ile się faktycznie chciało. Więc ostatecznie jest tu faktycznie taka blokada tego, tego kapitału i to powoduje, że ten kapitał troszeczkę jest wysysany teraz z rynku. Pytanie, co będzie, jak Allegro wejdzie, bo to może być akurat bardzo pozytywne dla WIG dwadzieścia, ponieważ zmieni się układ, tak? Wyjdą, prawdopodobnie mBank wyleci z WIG dwadzieścia, więc to spowoduje automatycznie, że będziemy mieli lekką rewizję na korzyść WIG-u, dlatego że pojawi się tam spółka ze handlu, więc coś, co jest bardziej atrakcyjne, nazwijmy to, plus dodatkowo wypadnie bank, który na ten moment bardzo mocno ciąży. I to może spowodować, że ten WIG zacznie troszeczkę lepiej wyglądać, lepiej się ruszać, większe obroty będą, większe zainteresowanie.
Mówiłeś, że bessa puka do drzwi, Allegro przychodzi na rynek z mega ofertą. Pytanie w takim razie, dlaczego spółka robi to teraz? Może się, może się spieszy? Dlaczego się spieszy?
No tak to wygląda. Zresztą zobaczmy, że prospekt emisyjny, który ma kilkaset stron, został opublikowany w poniedziałek i w poniedziałek tak naprawdę już inwestorzy instytucjonalni mogli się zapisywać na akcje. We wtorek mieliśmy inwestorów indywidualnych i już w poniedziałek dwudziestego ósmego października, września, przepraszam, skończą się zapisy, więc tak naprawdę wygląda to na to, że Allegro się bardzo spieszy, żeby wskoczyć teraz na tej fali zainteresowania giełdą. Ja myślę, że ten prospekt emisyjny przyspieszył bardzo mocno po dobrych wynikach za pierwszy, drugi kwartał, plus właśnie tym, co się dzieje na giełdzie, zainteresowania akcjami. Więc tutaj tym bardziej trzeba być roztropnym, podejmując decyzję o inwestycjach, inwestycjach w tę spółkę. Poza tym, tak jak wspomniałem, faktycznie na Nasdaqu obserwujemy dzisiaj obronę, to jest bardzo ciekawe, bo to jest fenomenalne, że inwestorzy w Stanach Zjednoczonych zwracają uwagę na piętnaście procent od szczytu, jako spadek, który oznacza jeszcze korektę. Spadek większy niż piętnaście procent oznacza już bessę. No i tutaj mamy dzisiejszą obronę tego piętnastu procent bardzo, bardzo dokładną. Dzisiaj rynek na otwarciu Ameryki zaczął iść na północ, no i na razie Nasdaq rośnie. Natomiast zobaczymy, jak się oczywiście zamknie. Natomiast to pokazuje, że gdzieś ta, ta obrona poziomów wsparć w Stanach Zjednoczonych jest. Być może Allegro, także przeczuwając, że ten rynek hossy się lekko kończy, chcą jak najszybciej wskoczyć, żeby nie wpaść w okres marazmu, tak? Żeby kiedy na przykład, jeżeli sytuacja rozwiąże się negatywnie, czyli będziemy mieli jakąś bessę kolejną na, na rynku, to żeby właśnie w tej bessie nie, nie debiutować.
Nasdaq spada mocno od drugiego września mniej więcej, z pewnymi przerwami. Może dzisiaj będzie ta przerwa w spadkach. Ale czy rzeczywiście Nasdaq jest takim naj, najsłabszym ogniwem? Jeśli zdarzy się bessa, to ona się zda- zacznie od tego właśnie indeksu?
To jest w sumie ciekawe pytanie. Nie, nie patrzyłem na to z takiej perspektywy, bo jakby Nasdaq jest indeksem technologicznym i wiemy, co ciągnęło hossę w ostatnim czasie. To były właśnie spółki technologiczne. Apple, Amazon, tak, to były firmy, które faktycznie przyciągały, przykuwały uwagę inwestorów, oczywiście także Tesla. To wszystko spowodowało, że mieliśmy Nasdaqa dużo, dużo szybciej na plusie. Później jeszcze został pociągnięty S and P pięćset, w którym waga tych spółek była, była mniejsza. Kiedy kapitalizacja rosła, jakby ta waga zaczęła być coraz to większa, więc też wybijało na S and P pięćset. No i tutaj właśnie w sumie dobre pytanie. Moim zdaniem jakby na Nasdaqu będzie widać głębszą korektę aniżeli na większym rynku. Co się dzieje, tak? Bo na S and P pięćset mamy dziesięcioprocentową korektę, na Nasdaqu mamy piętnastoprocentową. Ale jeżeli spółki technologiczne będzie, ze spółek technologicznych będzie odpływał kapitał, to pytanie, dokąd ma popłynąć. Pojawiały się już w minionych tygodniach informacje, że zarządzający funduszami wycofują się ze spółek technologicznych, bo już są drogie, i kupują firmy z, nazwijmy, takiego twardego biznesu, gdzie mamy produkcję, gdzie mamy jakieś produkcję maszyn, urządzeń, tego typu rzeczy, które są po prostu wykorzystywane na co dzień, bo tam była jakby efekt tego, że pandemia nie wywołała takiego kryzysu, jako, jakiego się spodziewano i tym samym teraz te spółki mają lepszą, lepszy fundament do wzrostów, no bo nie ma tak źle, jak się spodziewano. Stąd też gdzieś tam inwestycje w takie branże. Natomiast no na razie nie widać jakiegoś wybitnego odbicia na tych firmach, więc tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, co się będzie działo, a na Nasdaqu na pewno widać większe emocje, zwłaszcza tłumu, no bo jednak musimy pamiętać, że w te spółki inwestują ludzie chociażby przez Robinhooda, czyli bez prowizji, tutaj inwestując jakby na zasadzie po prostu czystej takiego owczego pędu, że ktoś powiedział, że coś wzrośnie, więc kupujemy, więc to jest taki fajny filtr mówiący o tym, co robi tłum.
Tu pozostajemy w konwencji, w konwencji Bessa Hossa, chociaż nie będziemy mówili o giełdzie, tylko raczej o gospodarce. Znamy najnowsze wstępne wskaźniki koniunktury P M I dla przemysłu i dla usług no, w trzech ważnych miejscach. Francja, Niemcy i cała strefa euro. No i nożyce się otwierają coraz bardziej, bo można powiedzieć, że mamy w przemyśle hossę w tych trzech miejscach P M I powyżej pięćdziesięciu punktów, zwłaszcza w Niemczech. No i mamy swego rodzaju bessę, bo ten P M I usługowy słabnie i, i, i tutaj mamy trzy razy wynik słabszy niż pięćdziesiąt punktów.
Tak, to jest sytuacja ciekawa i jednocześnie budząca, w sensie ta rozbieżność nie jest rzeczą naturalną. Zazwyczaj jest tak, że usługi i przemysł jednak gdzieś tam w podobnym kierunku podążają. Tak jak wspomniałeś, te nożyce, nożyce się otwierają, czyli jakby ta różnica między tymi sektorami rośnie. Jest ona niebezpieczna moim zdaniem, dlatego że no, trudno powiedzieć, żeby gospodarka mogła aktualnie w dobie takiej, takiego popularnego korzystania z usług, jaką mamy w ostatnich latach rozwiniętą, aby można było ciągnąć całą gospodarkę tylko na przemyśle, ponieważ no to jest jednak ważna też część przepływu kapitałów, gdzie idziemy sobie do restauracji, kupujemy jakieś usługi, Chodzimy do kina, gdziekolwiek, tak? To są rzeczy, gdzie po prostu pieniądze wydajemy i więcej ludzi ma zatrudnienie, więc krótko mówiąc, jeżeli w usługach mamy coraz mniejsze wartości P M I, spadające poniżej pięćdziesięciu, czyli sugerują tutaj bessę, czy też spadek koniunktury, to mamy sygnał ostrzegawczy, że tam może spaść zatrudnienie. Oczywiście sektor produkcyjny tutaj wskazuje na rozwój, w związku z tym można by było przypuszczać, że będzie rozwój i zwiększenie zatrudnienia, ale nie sądzę, aby można było jeden do jednego przełożyć, tak, te osoby. No i z drugiej strony, po co produkować, jeżeli nie wydajemy tak dużo jak wcześniej? Nie, nie, nie ma takiego obrotu gotówki, jak, jak było wcześniej. Oczywiście z dużym uproszczeniem i jednocześnie zwracając uwagę na to, że są gospodarki, które są bardziej usługowe, jak na przykład Wielka Brytania, albo bardziej przemysłowe, jak na przykład Stany Zjednoczone. Przepraszam, nie Stany Zjednoczone, tylko Niemcy. I to powoduje, że też warto zwracać uwagę dla samej gospodarki, co jest ważniejsze. No i w przypadku Niemiec, kiedy P M I wyskoczyło do powyżej pięćdziesięciu sześciu, no to to jest rzecz bardzo pozytywna. W Wielkiej Brytanii mieliśmy generalnie pozytywne zarówno, zarówno produkcyjne P M I, jak i usługowe. No i tutaj zarówno jedno, jak i drugie jest powyżej pięćdziesięciu punktów, natomiast różnice są niewielkie. I tutaj mamy dodatkowo jeszcze Stany Zjednoczone, które również P M I są powyżej pięćdziesięciu punktów, natomiast te usługowe troszeczkę mniej ta dynamika jest widoczna aniżeli w przemysłowym. Więc widać, że przemysł sobie poradził z koronawirusem, bo można wprowadzić pewne procedury, ograniczyć może produkcję, ale jednocześnie jakby cały czas ją utrzymywać. Natomiast w usługach, gdzie ważne są osoby, które przychodzą i korzystają z tych usług, no jednak te blokady czy też ograniczenia cały czas mają się we znaki.
No, usługi są po prostu bardziej wyczulone na wszelkie sygnały, że jest większa liczba zachorowań, że może będą kolejne restrykcje. Zresztą sami ludzie, sami potencjalni klienci nie potrzebują chyba oficjalnych restrykcji, ograniczeń, bo jak się przestraszą, to przestaną chodzić do, do kina czy restauracji.
No to jest prawda. Znaczy myślę, że każdy we własnym, nazwijmy to, sumieniu, rozważa, czy opłaca mu się zaryzykować i pójść do kina, tak? Czy opłaca mu się zaryzykować, pójść do, nie wiem, fryzjera i zawsze to ważymy, tak? Tu się, tu mogę zachorować, tu mogę zachorować i w, w, pytanie, co jest dla mnie ważniejsze, tak? Co jest dla mnie istotniejsze. No i faktycznie jakiejś dodatkowej restrykcji nie trzeba, ponieważ każdy ma swój rozum, czy też swoje, swoje tutaj przekonania i według tych przekonań postępuje. No i faktycznie usługi są przede wszystkim narażone na to zupełnie bezpośrednio, bo z usług, niektórych usług nie musimy korzystać. A jeżeli chodzi o produkcję, no to do pracy pójść musimy, w związku z tym pracodawca ma na nas pewnego rodzaju um, dźwignię, tak, że może nas zmusić, pomimo tego, że to ryzyko gdzieś tam występuje.
I na koniec jeszcze rozwińmy wątek brytyjski, bo rzeczywiście te P M I wrześniowe wstępne dla usług i dla przemysłu w Wielkiej Brytanii ładnie powyżej pięćdziesięciu punktów, tak jakby Brexitu nie było na, na horyzoncie, tak jakby Brytyjczycy w ogóle się tego nie bali.
No to jest ciekawe, akurat Wielka Brytania w ogóle jest dość specyficzną gospodarką. Przez pewien czas mieliśmy takie bardzo silne ożywienie na funcie, były wzrosty do poziomu, jak teraz mnie pamięć nie myli, bo z głowy mówię, około jeden przecinek trzydzieści dwa, później nawet może troszeczkę wyżej, z poziomu jeden przecinek dwadzieścia sześć względem dolara amerykańskiego. Natomiast tutaj później nastąpiło odreagowanie, bardzo mocny spadek właśnie na fali tego Brexitu. A patrząc na dane, tutaj jedyne, co jest bardzo niepokojące, no i co może mieć wpływ oczywiście na przyszłość, to bezrobocie i P K B, przepraszam, głównie P K B, które tam mocno, mocno spadło. Natomiast faktycznie P M I, o których wspomnieliśmy wcześniej, one sobie, one pokazują, że nie ma źle, jakby, że tutaj jednak przemysł i usługi, co jest bardzo ważne, obie te gałęzie gospodarki, przewidują, że będzie rozwój. I to jest rzecz, która powinna sugerować, że jednak w Wielkiej Brytanii będzie lepiej i ten cały przemysł moim zdaniem i usługi się przyzwyczaiły do tej myśli, że ten Brexit kiedyś będzie, albo będzie, albo go nie będzie i tak sobie poradzimy. Ja myślę, że taki sposób myślenia jest teraz po tylu latach już, w którym ten temat Brexitu jest wałkowany. Więc osobiście uważam, że tutaj warto zwracać uwagę na te twarde dane, które napływają z gospodarki, bo P M I są danymi, nazwijmy to, wyprzedzającymi. One wskazują na to, co menadżerowie się spodziewają w kolejnych kilku miesiącach, według ankiety, która jest wśród nich robiona. Natomiast twarde dane, jak P K B, bezrobocie, inflacja, to pokazuje, jak gospodarka się rozwija, oczywiście ex post, ale jednak jak się, o inaczej, jak się rozwijała. I tutaj na bazie tych danych będzie można powiedzieć coś więcej za kilka tak naprawdę miesięcy, bo cały czas moim zdaniem przez okres mniej więcej kwietnia, bo marzec to były duże zawirowania w jedną, w drugą stronę, ale od kwietnia myślę, że inwestorzy zaczynają esty-, zaczęli estymować to, że nie będzie tak źle, że jednak wyjdziemy z tego, z tej gospodarki szybko, czy w sensie z tej zapaści szybko, że szybko znajdziemy lek albo szczepionkę, albo że w ogóle koronawirus odpadnie i nie będzie w ogóle problemu z tym tematem. Natomiast od wakacji no oczywiście zaczęło się wahanie i zastanawianie się, co będzie dalej. Mówię o europejskim rynku, bo Stany Zjednoczone dużo mocniej, lepiej sobie radziły. Teraz, kiedy nadszedł, nadszedł czas, sprawdzam, tak?
O,
Okej, nadszedł czas y, sprawdzenia, no to mamy informację na temat tego, czy faktycznie zachorowania spadają, czy nie. No i tutaj mamy bardzo ważną rzecz, jednak te zachorowania rosną, co też budzi oczywiście obawy rynku.
o gospodarce brytyjskiej i nie tylko o niej mówił Marcin Tuszkiewicz z Squaber kropka com. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.
A za chwilę druga część programu. Tam Łukasz Wardyn i Maciej Leściorz. Będziemy mówili między innymi o giełdzie warszawskiej.